Witaj. W dzisiejszej lekcji nauczę Cię wyrównywać tekst za pomocą tabulatorów. Przygotowałam przykładowy spis treści składający się z nazw rozdziałów i nazw podrozdziałów, które zawierają na końcu numery stron. I teraz zaznaczę cały ten tekst i przygotuję od razu dla całego wszystkie potrzebne tabulatory. Można by było to podzielić na etapy i zrobić osobno tabulator 1 dla wyrównania nazwy rozdziału i potem tutaj 2 dla wyrównania nazwy podrozdziału i numeru strony, ale zajęłoby to więcej czasu, więc nic się nie stanie, jak przygotujemy wszystkie tabulatory dla tych akapitów takie same. Po zaznaczeniu tekstu należy na lewo od pionowej linijki ustawić sobie właściwy tabulator do wyrównania, a następnie kliknąć jego pozycję na tej poziomej linijce. Ponieważ pierwszą pozycję, którą przygotuję, to będzie pozycja dla nazwy rozdziałów i będę chciała, żeby nazwy rozdziałów były z wyrównaniem do lewej, zostawię ten lewy tabulator i założę sobie, że na przykład w tym miejscu na pierwszym centymetrze będę chciała, żeby one się rozpoczynały. Po najechaniu myszą klikam sobie lewym przyciskiem myszy. Teraz przygotuję pozycję, od której mają się zaczynać podrozdziały. Też będą wyrównane do lewej, natomiast musiałyby się zacząć nieco dalej niż nazwy rozdziałów, więc ponieważ mam już lewy tabulator, kliknę powiedzmy na 2,5 cm pozycję, gdzie mają rozpoczynać się nazwy podrozdziałów. Numery stron zostaną oczywiście oddalone i będą się pojawiały tutaj w prawej części przy prawym marginesie, ale dodatkowo, jak zawsze, powinny być wyrównane do prawej. Muszę więc ten tabulator zmienić na tabulator prawy. W jaki sposób się to robi? Po ustawieniu tutaj wskaźnika myszy, jak kliknę sobie teraz na tym przycisku raz, tabulator zmienił mi się na środkowy, a jak kliknę drugi raz, to zmienił mi się na tabulator prawy. Jeżeli Ty masz inną kolejność, to musisz tyle razy przeklikać, aż symbol tabulatora prawego tutaj się pojawi. I teraz powiedzmy na 17 cm na poziomej linijce ustawiam tabulator prawy. I to, co nam teraz zostało do zrobienia, to trzeba przed każdym z akapitów w odpowiednim miejscu tyle razy kliknąć tabulator, aż on wyrówna dany tekst. Ustawiam się przed jedynką w nazwie rozdziału i zobacz, jak kliknę tabulator, na tym pierwszym centymetrze ustawił mi się tytuł rozdziału, wyrównanie jest na razie niewidoczne, ale do lewej. Jedyne, co trzeba poprawić, to dla tego tabulatora, po zaznaczeniu tutaj tej odległości, usunąć podkreślenie, dlatego że ono jest dziedziczone z tego tytułu rozdziału.
Teraz pokażę Ci, jak to zrobić dla tego podrozdziału. Ustawiłam kursor przed nazwą podrozdziału i kliknę tabulator z klawiatury dwa razy, bo jak kliknę raz, to wyrówna się tak jak tu było na tym pierwszym centymetrze dla nazw rozdziałów, a jak drugi raz, to zostanie właśnie na tej drugiej pozycji ustawione. I teraz jeszcze chcę, żeby ten numer strony pojawił się tutaj po prawej stronie na 17 centymetrze. Ustawiam się więc przed słowem STR, ale za spacją, bo ja tej spacji, która tutaj jest, nie chcę wyrównywać. Ona jest mi niepotrzebna, więc ustawiam się tu i klikam tabulator klik. To samo zrobię dla drugiego podrozdziału. Ustawiłam się przed obszar roboczy i kliknę tabulator raz, dwa, po to, żeby ustawił tutaj na tym 2,5 cm wyrównanie. Teraz przed STR3 i też kliknę jeden tabulator z klawiatury. I w ten sposób ja szybciutko zrobię chociaż dla dwóch rozdziałów wyrównania za pomocą tabulatorów, bo to jeszcze nie będzie wszystko. Jeszcze będę chciała pokazać Ci, że te numery stron oddalone mogą być nie spacją, czyli pustą przerwą, tylko na przykład mogą mieć tak zwane znaki wiodące tabulacji w postaci kropek czy kreseczek. Ale to trzeba zrobić inaczej. Załóżmy, że mam już cały ten spis treści dokończony i chcę tylko zająć się tymi kropkami, które mają być przed numerem strony. Znowu muszę zaznaczyć cały tekst, bez względu na to, czy on już został wyrównany za pomocą tych tabulatorów, czy nie, ale jak widzisz, tabulatory są dla całego tekstu ustalone. I teraz muszę się dostać do okna dialogowego, w którym ustawię znaki wiodące dla tego trzeciego tabulatora. Taki sposób najprostszy, który na pewno będzie dobry, to kliknięcie w grupie akapit okna dialogowego. Tutaj klikam tę strzałeczkę uruchom okno dialogowe i tu w lewej części okienka wyświetlonego mam przycisk tabulatory. Teraz zaznaczam tabulator, dla którego chcę zmienić znak wiodący z brak na kropeczki, czyli zaznaczyłam ten prawy tabulator na 17 cm. Wybieram znak wiodący 2 i klikam ustaw. I w ten sposób ten tabulator ma zmianę. Jak nacisnę OK, zmiany od razu są widoczne. I teraz dalej mogę sobie wyrównywać za pomocą ustawionych tabulatorów i formatować tekst i zobaczysz, że już te znaki wiodące są tutaj zapamiętane. Jeżeli teraz stwierdzę, że na przykład któryś z ustawionych tabulatorów jest za blisko lub za daleko, to po zaznaczeniu tekstu swobodnie mogę sobie pozycję tego tabulatora zmienić.